Opracujmy razem te paznokcie. Kopytko model 100 przez 4,2, zaokrąglony popychacz i ostrze z haczykiem. Najpierw zaokrąglonym popychaczem podsuwamy nasze skórki, odsuwamy je i podnosimy. Następnie ostrzem z haczykiem pozbywamy się tych skórek oraz nabłonków z płytki naszego paznokcia oraz oczyszczamy dokładnie kieszonkę. Model Smart 41 przez 3 to nożyczki z haczykiem, którymi wytniemy naszą skórkę w postaci jednej skórki. Cięcie jest bardzo precyzyjne, bardzo ostre i płynne, przez co nie mamy żadnych zadziorków i idealnie opracowałyśmy skórki. Pilnikiem Soft Mix 180 przez 240, który ma piankę z dwóch stron, założyłam go na metalowy nośnik i opiłowałam oraz zmatowiłam płytkę paznokci. Na koniec aplikujemy na nie sobie odżywkę lub przechodzimy do stylizacji lakierem hybrydowym, w zależności od tego, jaki etap przewidziałyście. Zobaczcie, jak ekspresowo, perfekcyjnie opracowałyśmy naszą płytkę.